Cześć, z tej strony Kacper Chojnacki, a dzisiaj ze mną jest gość, właściciel sklepu Football Thrift Shop, Filip Nosyl. Witam Ciebie, Filipie.
Dzień dobry, cześć, kłaniam się nisko.
Dzisiaj ocenimy sobie koszulki piłkarskie na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty, który już niedługo się rozpocznie. Tak więc zaczynamy sobie może od koszulki Manchesteru City. Przypominam, że materiał, kiedy ja oceniam te koszulki, już się pojawił na moim kanale, więc teraz zaczynamy serię, gdzie goście mojego kanału będą oceniać właśnie trykoty na nadchodzący sezon. Tak więc zacznijmy od Manchesteru City. Jak Ci się ta koszulka podoba? W jak, jak by się ocenił w skali od jeden do dziesięciu?
No właśnie, chciałem proponować, że zastosujemy skalę od jeden do dziesięciu. Jeśli chodzi o trykoty Manchester City, to nie powiem, że są brzydkie, bo są ładne, są schludne. Nie pamiętam też już gdzie dokładnie, ale bodajże na karku mają motyw związany z, ze stadionem. Ale ode mnie to jest takie sześć na dziesięć, bo ta koszulka jest po prostu poprawna, nie ma w niej takiego efektu wow, chociażby w porównaniu do koszulek z zeszłego sezonu, tego, w którym City wygrało potrójną koronę, gdzie były bardzo ciekawe bordowe wstawki na rękawkach i herb oraz logo Pumy były umiejscowione centralnie, co jest takim w sumie nietypowym zabiegiem w tych czasach i to mi się dużo bardziej podobało niż koszulki z tego sezonu, ale tak jak mówię, ona jest poprawna, ona nie jest brzydka, ona jest ładna, ale dla mnie po prostu nie ma tego efektu tak zwanego wow, więc ode mnie, tak jak powiedziałem, sześć na dziesięć.
No to teraz przejdźmy do y, koszulki zespołu, który był tuż za Manchesterem City w minionym sezonie Premier League, czyli do koszulek Arsenalu. Arsenal przedstawił już swoje trykoty i y, jak mi one się naprawdę, powiem szczerze, podobają, to jak y, tobie, jak byś je ocenił z kolei?
Mi również się podobają ogólnie Arsenal w ostatnich latach, kiedy współpracują z Adidasem, to są w większości bardzo udane pro-, pro-, projekty. Nie ukrywam, że bardziej podobają mi się ich trzecie komplety czy wyjazdowe, w tym był taki, nie wiem, żółty komplet, nie wiem, bordowo-różowy, przepraszam, granatowo-różowy i tak dalej, i tak dalej. Domówkami nie jestem aż tak omamiony, ale tutaj nie pozostaje mi dać nic innego jak siedem na dziesięć. Koszulka jest bardzo ładna i też no, wbrew chyba wielu opiniom podoba się ten zabieg, jaki zastosował Adidas w związku ze swoim logiem, gdzie są tylko trzy paski, a nie ma nazwy firmy pod tym, więc siódemka ode mnie dla Arsenalu. Mówię, gdyby to była wyjazdówka, był trzeci komplet, pewnie byśmy się zakręcili koło ósemki, dziewiątki albo nawet i dziesiątki.
E, jasne. Natomiast jest jeszcze jeden taki zespół z Premier League, który można powiedzieć, że nie zaskoczył swoimi koszulkami. E, są one takie bardzo basicowe, bardzo e, można powiedzieć, wtopione w te barwy klubu, czyli oczywiście Tottenham. I czy tobie się to podoba? Bo moim zdaniem to jest już może moment, gdzie trzeba by było poeksperymentować nad tymi koszulkami, bo one po, po raz kolejny są właściwie prawie takie same. Jak ty to oceniasz?
Zgadzam się i tutaj jeśli chodzi o Tottenham i to jest podobna, podobna sytuacja jak z Arsenalem, gdzie oczywiście koszulki Arsenalu domowe są ładniejsze, ale Tottenham w ostatnich latach również zaskakiwał tymi wyjazdówkami czy trzecimi kompletami, jak chociażby ta koszulka zielono-granatowa z meczu z Ajaxem, ale jeśli chodzi o domówki, to faktycznie można zauważyć trend, że od no, wielu lat Tottenham ma bardzo proste koszulki, tutaj nie, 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 nie muszą się jakoś specjalnie wysilać designerzy Nike'a, ale też nie mogę powiedzieć, że są brzydkie, bo po prostu no, tak to jest z tym Tottenhamem i domówkami, że są po prostu proste, ale no, ze względu na to nie mogę dać nic więcej niż sześć na dziesięć, one w żaden sposób nie są porywające, są po prostu ładne i poprawne, ale nic poza tym.
Dobrze, to przejdźmy do ostatniego zespołu z Premier League, czyli Liverpoolu. Po raz kolejny jest oczywiście czerwony, The Reds w końcu, więc to zobowiązuje, ale pojawiły się takie białe wstawki. Jak ty to oceniasz? Czy ci się to podoba? Po prostu.
Ja tutaj w tym wypadku będę nieobiektywny, więc ta ocena może być troszkę zakłamana, bo ja kibicuję Liverpoolowi, nie kryję się z tym i według mnie to jest najlepsza propozycja od Nike dla The Reds, odkąd zaczęli współpracę, to już jest czwarty projekt, tak, i ten, tak jak mówię, jest najlepszy, jest również prosty, tak jak Tottenhamu, ale tutaj mm, ta prostota po prostu dla mnie wygrywa, bo nie jest przekombinowane, nie ma, nie ma pomarańczowych wstawek, nie ma zielonych, które no oczywiście w domówkach się zdarzały przez wiele lat, ale to ten biały kołnierzyk, białe końcówki rękawów dla mnie wygrywają i ja tutaj daję dziewięć na dziesięć.
No to może troszeczkę właśnie nieobiektywna ocena, ale myślę, że to też w tej serii jest fajne, że ludzie będą oceniali te koszulki różnie i potem to podsumowanie wyjdzie naprawdę, naprawdę interesująco. Natomiast teraz przejdźmy do La Liga. Tutaj mamy oczywiście dwie koszulki, które sobie ocenimy, czyli Barcelona i Real Madryt. Zacznijmy może sobie od mistrzów Hiszpanii z minionego sezonu, czyli od F C Barcelony. Jak Ci się podobają te koszulki? Bo dużo tutaj było kontrowersji i z tego co wiem, wyjazdówki czy tam trzecie komplety mają być w ogóle białe. Ale jak Ci się podobają domówki, bo tutaj oceniamy domowy trykoty.
Jasne, jeśli chodzi o te przecieki na wyjazdówki trzecie komplety, one się jakieś tam pojawiają, ale dopóki nie ma oficjalnego ogłoszenia, to nie chcę się wypowiadać, bo nie jestem pewien. Właśnie ja wrzucałem na, na social media sklepu zdjęcia tych koszulek Barcelony na, na, na nadchodzący sezon i rzeczywiście opinie były dla mnie trochę szokujące, bo ludziom raczej się nie podobają. E, mówią, że wyglądają jak bazarówki i tak dalej, i tak dalej, a mi, szczerze mówiąc, się podobają, bo są proste, są poprzeczne, pionowe pasy. Jedyne, czego mi brakuje w tych koszulkach, to żeby te bordowe pasy tutaj zostały dociągnięte do samego końca, aż do ramienia i tak samo będzie z koszulką P S G, o której porozmawiamy, ale mimo wszystko ode mnie jest ósemka.
Dobrze, no to teraz do rywala chyba największego Barcelony, oczywiście nie tylko w Hiszpanii, ale i ogólnie w futbolu, Real Madryt. Tutaj jest takie przełamanie tej klasyki, którą mieliśmy w ostatnich sezonach. To nadal jest koszulka oczywiście z kolorem dominującym, czyli białym. Niemniej jednak troszeczkę jest tam wstawek, więc jak ty oceniasz te wstawki? Czy one są po prostu twoim zdaniem na miejscu?
Tak, jeśli chodzi o Real Madryt, no to przede wszystkim Toni Kroos będzie szczęśliwy, bo w końcu nie będzie miał koszulki z kołnierzykiem, których tak bardzo nie lubi. Jeśli chodzi o królewskich, to można zauważyć, że przez wiele lat, no oczywiście dominującym kolorem jest białym, to jest oczywiste, ale ten dodatkowy kolor z sezonu na sezon się zmieniał, był różny, zdarzało się, że był też fioletowy, ale tutaj taka granatowa również robi robotę. A na dodatek jeszcze widziałem czcionkę na plecach, która jest bardzo prosta, schludna, elegancka, więc szczerze, ode mnie dla Realu Madryt dziesięć na dziesięć, tutaj nie ma nic do dodania.
Teraz jedyna koszulka z Bundesligi, ponieważ wyróżniłem tutaj, e, przepraszam, dwie koszulki będą z Bundesligi. E, teraz przejdźmy sobie do mistrzów Niemiec, no bo tam oczywiście ta rywalizacja była do końca, ale ostatecznie e, mistrzem został Bayern Monachium i oni wypuścili koszulki, które są no przełomem, bo zwykle tym takim pierwszym kolorem, tym dominującym właśnie był czerwony, teraz mamy biały. Więc e, czy to Ci się po prostu podoba, czy to trafia w Twoje gusta?
Ja generalnie lubię zmiany, lubię jak jest coś nowego, powiew świeżości. Jeśli chodzi o te koszulki, to według mnie one by dobrze pasowały jako czwarty komplet okolicznościowy. A z racji tego, że ma być to domówka, no to jak i wielu osobom mi się to kojarzy z naszą kadrą, ale w siatkówkę. Więc ode mnie cztery na dziesięć. Ta koszulka jest według mnie słaba. Po prostu nie ma w niej nic specjalnego. To połączenie kolorów w ogóle nie kojarzy mi się z Bayernem. Rozumiem, że projektanci chcieli postawić tutaj na odważny projekt, ale totalnie nie trafia on w moje gusta.
Mhm. A Borussia Dortmund, bo tutaj pojawił się też jeden taki motyw nawiązujący do miasta. Więc jak ty się na to zapatrujesz?
Poprawię cię, bo to nie jest motyw nawiązujący do miasta, tylko do korony stadionu Signal Iduna Park.
A, tak.
To była koszulka wybrana w konkursie, było bodajże dziesięć finałowych propozycji, projekt stworzony przez fanów i finalnie padło na ten.
Faktycznie.
I generalnie, tak jak w przypadku Bayernu, uważam, że ta koszulka byłaby w porządku, gdyby była na przykład okolicznościowym kompletem, na przykład na no mecz derbowy będzie ciężko, bo Schalke spadł do, do drugiej Bundesligi, ale na jakiś specjal, na jakąś specjalną okazję, jeśli by w nich zagrali, właśnie mając na względzie to, że Jest to fanowski projekt, to uważam, że byłby to fajny pomysł. Zresztą już bodajże w sezonie dwa tysiące dziesiątym jedenaście Borussia miała taką koszulkę i właśnie w derbach jej użyła. Też był motyw stadionu i tam też chyba miasta, tego nie pamiętam już, to było produkcji Kappy, no i ta koszulka generalnie jest bardzo rzadka, jest bardzo pożądana. A jeśli chodzi o to, no to jeśli to ma być domówka, no to cztery na dziesięć, to, to troszkę, troszkę pastisz według mnie ten projekt na siłę i nie, nie, nie trafia to w moje gusta jako pierwszy podstawowy komplet domowy.
I to na tyle, jeśli chodzi o Bundesligę. Teraz czas na Serię A. Tutaj mamy Juventus. I jak Ci się podoba ta koszulka Juventusu? Powiem szczerze, ona była chyba jedną z pierwszych takich ogłoszonych koszulek przez te większe kluby. I no zebrała dosyć mieszane opinie, więc jestem ciekawy, jak Ty się na nią zapatrujesz, czy ona Ci się podoba.
Owszem, opinie są mieszane, ale jednak tak jak czytałem komentarze, to osiemdziesiąt procent jest na tak. Ciekawy jest ten motyw tego sponsora Jeep z błyskawicami. Tak jak nie pamiętam, czy to jest pierwszy raz, czy, znaczy, czy to jest drugi, czy trzeci raz, jak tego używają. Bodajże trzeci. No to tak jak w pierwszym czy drugim projekcie średnio to do mnie przemawiało, tak tutaj nie jest to aż takie mm, agresywne, tak bym to nazwał. Eee, kolor, nie wiem, ciężko mi to ocenić po zdjęciu, czy to jest złoty, czy, czy, czy złoty, czy żółty te wstawki, ale nazwijmy to żółto-złotym, coś pomiędzy. Uważam, że bardzo dobrze się komponują z białym i czarnym. No ten motyw tych pasków takich, jakby, jakby ktoś ołówkiem to przerysował. Generalnie nie jestem fanem tego typu rzeczy, ale akurat w tym przypadku uważam, że dobrze się to komponuje, więc ja koszulką Juventusu daję osiem na dziesięć. Jestem ciekaw, jak, jak jeszcze front będzie do tego i jak to będzie się prezentować z patchem, ale myślę, że dobrze.
No i teraz czas na jedyną koszulkę z Ligę. Tutaj mam oczywiście mistrza kraju, czyli P S G. I czy te koszulki Ci się podobają? No pewnie, prawdopodobnie to będzie jedna z takich najdroższych tych koszulek, które dzisiaj oceniliśmy, chociaż nie jestem pewien ceny, ale wiemy jakie są.
Nie, nie będzie najdroższa, bo koszulki Nike'a, czy Liverpoolu, czy Tottenhamu, czy kto tam ich, kogo oni tam jeszcze mają, Barcelonę, to, to wszystko jest w tej samej cenie, jeśli chodzi o wersję e, replikę, wersję e, meczową, to ewentualnie się ta cena może zmieniać już dopiero tam na promocjach. Więc jeśli chodzi o koszulkę Paris Saint-Germain i ogólnie o ich koszulki na przestrzeni wielu lat, e, no nie ukrywam, fanem klubu jako klubu nie jestem. Nie podoba mi się ich polityka transferowa i to, jak zarządzają klubem i tak dalej. Ale nie o tym tutaj. Zawsze podobały mi się ich koszulki i jest mało który projekt Paryżan nie wpada w moje gusta. I nie inaczej ma się to przy tym projekcie. Uważam, że jest bardzo fajny. Nawiązuje do sezonu bodajże dwa tysiące dwa, dwa tysiące trzy albo zero trzy, zero cztery, już nie pamiętam. Wtedy, kiedy grał Ronaldinho i właśnie też był taki bordowy, pionowy pas.
Ta koszulka jest bardzo schludna, nie, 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 nie jest jakaś, jakby zgubiłem słowo, jest po prostu schludna, wyszukana, ale tak jak w przypadku koszulki Barcelony, brakuje mi tego, żeby ten pas dojechał aż do ramienia. Ale niestety ten template Nike'a, który ma ten taki łuk tutaj na wysokości kołnierza i klatki piersiowej, no ogranicza projektantów w pewien sposób, chociaż tego nie do końca rozumiem, czemu tak jest. No ale niestety, więc ze względu na to daję ósemkę. Myślę, że jakby pas był poprowadzony do ramienia, to dalibyśmy dyszkę.
Dobrze, tak więc to by było na tyle. Wy wyczekujcie kolejnych odcinków z takiej serii o oceniania tych koszulek. Później będzie też podsumowanie, gdzie sobie wyciągniemy średnią z tego, z tych oceniań, więc taki pomysł na serię naprawdę wpadł mi i uważam, że, że jest on fajny. Dziękuję Tobie, Filipie, za ocenę tych koszulek. To by było na tyle.
Dziękuję również.
Cześć!
Pozdrawiam.